Siemka, dzisiaj zajmiemy się robieniem miksturek. Pokażę wam, jak się je robi, jak się wytwarza mikstury. Z tamtego jeszcze nic nie wyrosło, także nie mam. Przerobiłem całe moje zapasy piasku na szkło. Teraz muszę zrobić, no niech będzie 40 butelek. I stół mi jest potrzebny. Stół, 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 stół. Jest, jest, jest. I jest stół. Tu, dobra, tu niech będzie. Teraz tak, tak. I teraz podchodzimy escape'em i możemy wytwarzać. Dwie butelki, dwa żele, jeden muchomor. To są dwa eliksiry. O, dobra. Dobra, i mamy 36 eliksirów. Za krótki by był ten odcinek, także zwiedzimy kawałek mapy, zetniemy trochę drzewa, bo muszę i tak ściąć. Miałem robić inny odcinek, ale w zasadzie jak tutaj mi jeszcze dużo czasu zostało, to można zrobić ten. Co tu jeszcze miałem coś gadać? Tak, teraz posprawiłem trochę głośność. Powinno być lepiej mnie słychać w filmikach. I jeżeli chodzi o te multi, to nie piszcie mi, żebym dawał multiplayera jakiegoś dla ludzi, bo nie mam za szybkiego internetu teraz. Może kiedyś bym mógł postawić taki serwer, który jest gdzieś tak od południa do wieczora, ale to nie, na razie nie teraz. Mam za wolny internet. Za niedługo będę miał dużo szybszy. Po prostu jakbym postawił ten serwer, to jakiś serwer taki na dłuższą metę, to by mi albo myliło wrzucanie i bym dużo mniej filmików wrzucał. Kurwa, na tydzień bym tyle wrzucał, co teraz w 2 dni albo w jeden. Jeżeli mam materiał, to wrzucam szybciej. Jeżeli nie mam, no to albo biorę się za nakręcanie, albo po prostu tutaj w nocy chodziłem w Terrarii sobie, szukałem tych akurat surowców, bo musiałem piasek, a dopiero w nocy akurat byłem, no to sobie szukałem i nakręciłem, bo już miałem surowce, a tak jak w tym przypadku to jedna osoba do mnie napisała, żebym nakręcał, nie nakręcał, tylko zrobił serwer multiplayer w Terrarii, to ja niestety nie mogę tego zrobić, ale bym chciał. Nie powiem, że nie, bo to by mogło fajnie wyjść.
Ale nie mogę. O, tak po prostu nie mogę. I tak. Jak będę miał ten internet, to postaram się założyć właśnie ten serwer. A teraz na razie szukam jednej osoby, no jednej, dwóch max, maksymalnie dwóch osób do nakręcania Terrarii. Najlepiej jednej. Bo by mi szybciej odcinki by były niż z dwoma, jeszcze nie licząc mnie. I to chyba tak wszystko. Co tu jeszcze mówić? Coś miałem... A, w następnym odcinku, tylko bym musiał jakąś jaskinię znaleźć, to byśmy poszli zbadać jakąś, no mało, no nie małą jaskinię, taką po prostu fajną jaskinkę. Tylko bym musiał jakieś ten, nie, w następnym odcinku zajmiemy się zrobieniem domków dla NPC-ów. Bo z tego co wiem, to za jedną złotą monetę można kupić... A tu będę mnie atakuje. Skarbonkę, o, tak, skarbonkę można kupić. O, tu kamień. Coś tu jeszcze miałem mówić. No nic, no. Pokazałem, jak się robi miksturki, co trzeba mieć. Piasek łatwo zdobyć, wystarczy chodzić albo w jedną stronę, albo w drugą. Nieraz właśnie jest też, jak kopiemy sobie, kopiemy w kopalni, to nieraz można na nas spaść albo coś innego i właśnie on dużo życia zabiera. Dobra. Jak tu sadzicie drzewa z takiego nasionka jak o, to jest nasionko drzewa, nie mówiłem jeszcze o tym chyba nigdy. To jak macie dużo, to sadźcie, jak wiecie, że tu możecie chodzić ścinać, to sadźcie sobie jak chcecie, ja tam zawsze sadzę, żeby jak najmniej odstępów było, to nieraz jest tak, że zetniemy, odwrócimy się, zabijemy slima i już mamy drzewko. Wyrośnie nam. To ja tu tnę jeszcze drzewko. Jeszcze ze dwa dokończę tutaj ten. Zasadzę. No nie będę kończył odcinek, bo nie ma co, no. To, co chciałem, zrobiłem. No i to by było na tyle. W następnym w takim razie odcinku zbudujemy domek dla NPC-ów, tylko będę musiał wyrównać teren. Tak więc nara wszystkim.